Dzień dobry, drodzy przyjaciele. A dziś pokażę Wam przestronny dupleks o układzie 4+1 w cichej i spokojnej dzielnicy Kestel w mieście Alanya. To opcja, której warto przyjrzeć się bliżej, prawdopodobnie dla tych, którzy szukają spokojniejszego miejsca, ale jednocześnie chcą mieć w pobliżu całą miejską infrastrukturę. Kestel to jedna z najwygodniejszych dzielnic Alanyi do stałego zamieszkania, no i oczywiście do wypoczynku. Jest tu niska zabudowa, szerokie ulice, dużo zieleni i świeże morskie powietrze. Dzielnica jest idealna dla tych, którzy cenią sobie spokojny rytm życia, ale jednocześnie chcą pozostać blisko miejskiej infrastruktury. Sklepy, kawiarnie, promenada, wszystko jest dosłownie w zasięgu spaceru. Sam kompleks, w którym znajduje się to mieszkanie, jest kameralny. Znajduje się w nim tylko 11 mieszkań, co gwarantuje prywatność i spokój. To opcja dla tych, którzy nie lubią mieszkać na dużych osiedlach, a wolą przytulność małego domu. Mimo niewielkich rozmiarów w kompleksie znajduje się infrastruktura, odkryty basen, gdzie można spędzać gorące letnie dni, zimowe jacuzzi, łaźnia rzymska, sauna, mała siłownia, strefa barbecue stworzona na wieczory z rodziną i przyjaciółmi, generator zapewniający nieprzerwane zasilanie w całym kompleksie oraz plac zabaw dla dzieci. No dobrze, przejdźmy do obejrzenia tego mieszkania. To dupleks o układzie 4+1. To mieszkanie to doskonały wybór dla rodziny lub dla tych, którzy cenią sobie przestrzeń. Mieszkanie jest bardzo jasne, z dużymi oknami i przemyślanym układem. Przestronne pokoje, wygodny podział na strefy, możliwość stworzenia wygodnego pokoju dziecięcego, gościnnego, gabinetu. Cóż, możliwości jest wiele. Jedną z głównych zalet jest bardzo piękny widok na morze. To jest właśnie ten widok, który chce się zobaczyć rano, otwierając oczy, i wieczorem, gdy morze przybiera barwy zachodu słońca. Nasze wideo dobiega końca i jeśli ta oferta przypadła Wam do gustu, napiszcie do nas na nasz numer firmowy, który widzicie na ekranach. Z przyjemnością prześlemy Wam więcej informacji i zorganizujemy osobistą prezentację. Dziękujemy, że obejrzeliście to wideo do końca. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Pokazujemy na nim nie tylko wideo prezentacje nieruchomości, ale także filmy o życiu w Turcji. A ja chciałabym się z Wami pożegnać i do zobaczenia w kolejnych wideoprezentacjach. Cześć!